Dzień dobry, z tej strony Ewa. Witam wszystkich serdecznie, wszystkich pozytywnie zakręconych na punkcie zdrapek. Będziemy drapać zdrapki, oby tylko nam poszło lepiej niż do tej pory. I co to mamy? Super linię owocową, ekstra linię i mega linię. Tutaj może jeszcze wcześniej pochwalę się, jak to wracałam sobie z kościoła i w Żabce kupiłam sobie Paradiso z numerem 6 i wydrapałam fajną tutaj kwotę 15 zł. I tutaj jeszcze jest 10 zł, czyli 25 zł. Fajnie. Będzie fajny wynik. To jest moje hasło i to czuję dzisiaj. Dobrze, drapiemy. 48 numer, super linia, drapiemy. Czapka i ptak. Czapka i ptak. Czapka jedna, druga. Kolejna czapka i kolejna czapka. Kolejne dwa symbole. Diament, słoń. Diament i słoń. Szukamy. Diament i słoń. Jest słoń. Na szarym końcu, ale jest. Korona i leżak. Jest korona. Jest kolejna korona. Jest leżak. Co tu jeszcze będzie? Leżak i korona. I leżak i korona. I leżak. Kolejne symbole. Rower i słońce. Rower i słońce. Słońce i od razu zdrapuję słonia, którego pominęłam. Słońce, rower. Rower. I co tu jeszcze będzie? Rower. Dobrze. Oba może symbole zdrapmy. Parasol i balony. Jest parasol. Jest kolejny parasol i kolejny parasol. Są też balony. Parasol. Parasol i tutaj nie ma nic, moi drodzy. Różne te symbole B, R i tam w oddali L. Dobrze, kolejna zdrapka numer 50, owocowa. Brzoskwinia i jabłko.
Trzy sztuki jabłka. Dobrze, zdrapane. Kolejne trzy jabłka. Zdrapane. Brzoskwinia. Kolejna brzoskwinia. I kolejna brzoskwinia. Ok. Następne dwa. Kokos i ananas. Jest ananas. Co tu jeszcze mamy? Jest kokos. Teraz tutaj widzę trzy ananasy i kokosy. I tu niżej kolejne kokosy. Aż 4 sztuki. I tutaj jeszcze ananas. Następne figa i pomarańcz. Pomarańcz, tutaj figa. Co tu jeszcze będzie? Jest figa, pomarańcz. I tutaj jest kilka szans na linię. No ale nie wiadomo, jak to będzie, bo jest tylko jeden symbol. Ta paskudna cytryna znowu wjechała. Dwie cytryny i linii chyba nie ma. O rany, gdzie to szukać tych? Tu jest G, tu jest S, różne. No nieźle. Tutaj w tej zdrapce, w tej zdrapce z numerem 2 w ekstra linii już utworzyła się nam tu linia, więc ja już nie zdrapywałam więcej. Będziemy sobie drapać razem, zobaczymy. 20 zł, hip hip, hura. Coś wpadło. Dobrze, drapiemy. Diament i parasol. Lecimy. Jest diament. Jest diament. Jest parasol. I diament. Co tu jeszcze będzie? Jest jeszcze tutaj diament. I tutaj nie ma już nic więcej. Kolejne dwa symbole, gwiazda i balony. Gwiazda jest.
Balony też są. Co tu jeszcze będzie dalej? Co tu jeszcze będzie dalej? Gwiazda i balony. Na razie tutaj nic nie ma, dopiero tu na końcu są balony. Dobrze. Serce i ptak. Serce jest. Serce jest. I jeszcze potrzebny nam jest ptak. Ale ptaka coś nie widać. Nie ma go. Dobrze, kolejne. Tęcza i klucz. Jest tęcza, moi drodzy. Jest kolejna linia. Co tu mamy? Kolejne 20 zł. No w końcu coś wpada. Tęcza i klucz. Jest jeszcze tutaj tęcza. Co tu jeszcze uhaczymy? Tęcza jest jeszcze jedna. I jest jeszcze tutaj tęcza. I tutaj niżej nie ma. Dobrze, teraz od dołu tutaj drapiemy. Krab i piłka. Jest piłka. Mam nadzieję, że większość wypełni się wygranymi. Linie. Krab i piłka. Krab i piłka. Jest krab. Co tutaj jeszcze będziemy mieć? Jeszcze mamy piłkę. I tyle. Kolejne dwa. Słońce i korona. Słońce jest. Jest, moi drodzy, słońce kolejne i kolejna linia. Tym razem 10 zł. To już jest 50 zł. Jest słońce kolejne i korona. Jeszcze szukamy. Słońce i korona. Słońce i korona. Jest jeszcze tutaj słońce. Korony nie ma. Czapka i wiatrak. Czapka i wiatrak. Jest wiatrak. Jest wiatrak. Jest nawet czapka. Jedna i druga. I tu niżej też jest czapka, i tu jest wiatrak, i niżej też jest wiatrak. I tutaj jest jeszcze czapka. Kolejne symbole. Motyl i arbuz. Motyl i arbuz. Motyl i arbuz. Jest arbuz. Teraz potrzebny nam jest motyl i arbuz jeszcze, ale nie ma. Kolejne dwa symbole to jest rower i sakwa.
Rower i sakwa. Rower wydaje mi się, że był jakiś. Ale czy on wystarczy? Na razie jeszcze tu są kwiaty. Kolejny rower. Sakwy chyba raczej nie ma. Jest jeszcze kolejny rower. I jest jeszcze kolejny rower. Ale przejaśniało. Podkowa i kości. Wydaje mi się, że nie ma tych symboli, ale przelećmy. Jest podkowa, ale tutaj są jeszcze inne symbole. Podkowa, jest tutaj podkowa i jest jeszcze tutaj podkowa. Zdrapmy sobie te kontrolne. To jest 3 razy F. Może sobie zobaczę. To jest ekstra linia. 3 razy F to jest 50 zł. Zgadza się. 20, 20 i 10. Super. Super, bo coś wpadło. Bardzo się cieszę. I teraz jeszcze mamy ostatnią mega linię z numerem 9. Nic tutaj nam się nie wydrapało, żadna linia, ale wszystko przed nami. Podkowa i piłka. Jest podkowa. Jest podkowa. Czy jeszcze będzie podkowa lub piłka? Nie ma nic takiego. Kolejne dwa. Kości i kokos. Kości, są kości. Są kości. Czy będzie jeszcze tutaj są kości? Tak. Są tutaj jeszcze kości. I co tu jeszcze będziemy mieć? Jeszcze jedne kości. I czy kokos będzie? Czy się kokos pojawi? Nie pojawił się. Winogrono i łódź. Winogrono i łódź. Winogrono i łódź. Coś nie za bardzo. Winogrono i łódź. Jest winogrono. Jest winogrono. Czy będzie jeszcze łódź? Coś tutaj świeci za bardzo. Winogrono i łódź. Jest jeszcze jedno winogrono. No niestety łodzi nie dali. Kolejne dwa. Auto i liść. Auto i liść. Kojarzę auto. Zgadza się, jest jedno i drugie. I tutaj niżej, o łódź, zobaczcie, jest łódź. Auto i liść.
Jest liść. Jest tutaj auto. No i fajnie. Jest kolejne auto. Jest liść. Arbuz. Arbuz by się przydał. Arbuz by się bardzo nam przydał. No i fajnie, wydrapane. Kolejne dwa. Klapki i lodzik. Klapki i lodzik. Czy coś jeszcze będzie? Jest lodzik. Tylko tutaj jest sporo innych symboli. Klapki i lodzik. Klapek chyba nie ma. Kolejne dwa. Dzwon i diament. Dzwon i diament. Dzwon i diament. Jest diament. Jest diament. Jest dzwon. Rower byłby mile widziany. Jest diament. Co tu jeszcze będzie? Jest diament. Tutaj jest jeszcze podkowa, której nie wydrapałam tam poprzednio. I tutaj jest jeszcze diament. I ostatni symbol, popcorn. Popcorn jest, ale on raczej nic tutaj nam nie zmieni. O, jeszcze tutaj jest niezdrapana przeze mnie. Popcorn, tak? Niestety popcorn się nie pojawił. Zobaczmy, co tu jest. Tu niestety jest portfel, a szkoda, bo było 100 zł, ale zobaczmy sobie, czy to wszystko się zgadza. Całkiem różne, czyli, moi drodzy, trzy zdrapki przegrane, jedna, druga i trzecia, ale ta jedna ekstralinia dała nam 5 dych i z tego się trzymajmy, z tego się cieszmy. No i jeszcze ta przypadkowa zdrapka Paradiso też dała nam, dała 25 zł, więc będzie fajny następny odcinek. Coś tam zakupimy, będą zdrapki z Krakowa, bo znowu wybieram się do Krakowa. Także, moi drodzy, żegnam Was. Życzę Wam dużo wysokich wygranych. Pozdrawiam Was bardzo, wszystkich subskrybentów, bo jest ich już 56 osób. Wszystkich subskrybentów oglądających. Do zobaczenia, do widzenia, pa!